Siemaneczko kochani, słuchajcie, to będzie bardzo króciutki odcinek, od razu wam mówię, ponieważ słuchajcie, z tych tygodni, które teraz mamy, czyli piąty tydzień, zadanie pokażę wam tylko jedno, jak najszybciej je zrobić i gdzie mniej więcej na przykład takie kręgi, słuchajcie, mogę wam już to od razu powiedzieć, co to będzie za zadanie, e, się znajdują. Jest to bardzo, słuchajcie, proste zadanie, e, wystarczy tylko tutaj tak naprawdę polecieć e, w jedno miejsce, słuchajcie, czyli na wodospad rzeczywistości. I tam, słuchajcie, e, e, będziecie mogli zrobić to te jedno zadanie. Reszta zależy już od was, gdzie będziecie mogli. Tak jak, słuchajcie, widzicie, są bardzo, bardzo proste, dlatego pokażę wam tylko, słuchajcie, jeden, ten najważniejszy, jak go można szybko zrobić. Nie zapominajcie też o kodziku M cztery K S S w sklepie, który wam się resetuje co dwa tygodnie. Mam nadzieję, że macie go wpisanego. Dziękuję wam serdecznie za wsparcie. Tutaj, słuchajcie, macie to zadanie, czyli zbierz latające kręgi przy wodospadzie rzeczywistości. I takich kręgów, słuchajcie, musicie zebrać pięć. Te kręgi, słuchajcie, wyglądają w taki sposób, że są to małe takie kręgi. To nie są takie ogromne, które, słuchajcie, wiszą na przykład w powietrzu bardzo wysoko, bardzo wysoko i musicie przez nie przelecieć. Wy musicie je po prostu zebrać, wy musicie we w nie wejść. One wyglądają w ten sposób, są takie niebieskie, kręcące się, takie kółko, taki rzeczywiście kręg, który się po prostu kręci wokół siebie. Zazwyczaj macie je w taki sposób do wzięcia, że musicie albo na nie tak jakby wskoczyć, yy, przez coś na przykład odbić się, albo na przykład z wodospadów, yy, we w nie wlecieć, yy, albo na przykład nad wodospadami, widzicie, dwa są, yy, więc to są bardzo, bardzo proste zadanie. Tak naprawdę, słuchajcie, to tyle w tym odcinku. Wiem, że to był bardzo dla was krótki odcinek, ale tak naprawdę te reszta zadań jest tak naprawdę w ból prosta, e, więc mam nadzieję, że sobie poradzicie z nimi. Jeżeli nie wiecie niektórych jak zrobić, napiszcie w komentarzu, a ja po prostu zrobię e, jakiś filmik na przykład na TikToku i wam po prostu wrzucę go tam i tam, słuchajcie, e, wam pomogę akurat z tym zadaniem. Mam nadzieję, że łapeczkę zostawiliście pod tym szybkim odcineczkiem, naprawdę bardzo szybkim, który w życiu jeszcze takiego nie zrobiłem. E, łapeczka w górę, subik oczywiście z dzwoneczkiem, no i kodzik M cztery K S w sklepie. Do zobaczenia, słuchajcie, w kolejnych odcinkach, live'ach bądź TikTokach. A słuchajcie, dzisiejszy live jest na Twitchu. No dlaczego? Ponieważ, słuchajcie, jest tam drop, który mogę wam włączyć za F N C S-y, e, więc to jest e, bardzo fajna według mnie sprawa. Do zobaczenia, słuchajcie, możliwe, że tam, no i trzymajcie się i miłego dnia wam życzę. Bye!